Wejściem głównym była taka duża postać, nie? Widać, że taka postać to właśnie on był założycielem zakonu jezuitów. I właśnie on jest przedstawiony w takiej postaci górującej nad tym właśnie wężem, którego ma pod stopą, nie? To mówi się, że on tak zwycięża jak gdyby to zło. No i kościół jest, jak Państwo wiecie, już odnowiony. Kościół trzynawowy, nawy boczne dwie, niższe niż ta nawa główna. Cztery mamy te lodżie, w jednej byliśmy, następna wschodniej byliśmy, zachodnia jest po drugiej stronie, to co mówiłam, że to będzie i w czasie warkocza jest wystawiane muzeum, natomiast te dwie mniejsze lodżie, one są niedostępne w tej chwili. Kiedyś można było, one były udostępniane, jak poznaniacy wiedzą, był hotel Saski przy ulicy Wrocławskiej i dojście między tymi kamienicami stamtąd było. W tej chwili nie ma. Także nie można powiedzieć, że tutaj już nie jest to jak gdyby, one nie są udostępniane, żeby można tam w ogóle wejść. No i w nawie głównej są właśnie na tym sklepieniu przedstawione sceny właśnie życia świętego Stanisława. Bo kościół, ten pierwszy kościół, ten mały kościół świętego Stanisława i to jezuici jak już rozebrali ten kościół, pobudowali ten swój duży kościół, to także zatrzymali to wezwanie świętego Stanisława. Stąd w ołtarzu głównym jest przedstawiony święty Stanisław biskup po lewej stronie i Stanisław Kostka po prawej. Stanisław Kostka pod lewą nogą ma takie siedmiogłowe zwierzę. I jest to taki symbol siedmiu grzechów głównych. Ten obraz w ołtarzu to jest obraz, który namalował Szymon Czechowicz, malarz, który w baroku właśnie w XVIII wieku w Wielkopolsce tutaj działał, można powiedzieć. Jest to wskrzeszenie Piotrowiny w otoczeniu szlachty w barwnych konturzach. Tak to ładnie jest przedstawione, ponieważ Piotrowina, łączy się to z legendą oczywiście, że Piotrowina przekazał dobra jezuitom, a po śmierci jego cała rodzina miała pretensje i nie było to w księgach zapisane i go wezwali na sąd szlachecki. Stąd ten Piotrowina jest w takim otoczeniu szlachty w barwnych konturzach, czyli na sąd się ładnie ubrali i tego świętego Stanisława przypozwali, można powiedzieć. No i on wskrzesza tego Piotrowinę, bo on zmarł, jak gdyby Piotrowina udowadnia, że te dobra są przekazane. Także to jest taki symboliczny tutaj temat. No i oczywiście ta konfesja z całym tabernakulem, ona ma przeszło, też była ostatnio Odnawiana. I proszę Państwa, jak ona stała na ziemi, to ona jest przeszło metrowa, także można było dobrze, dobrze się przypatrzyć. Jest to bardzo, bardzo piękne dzieło sztuki także. Tutaj w tym transepcie, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, to właśnie jest transept między tą częścią dla wiernych a kapłanów, oddziela to, jest ołtarz, w którym jest namalowany właśnie święty Ignacy Loyola. Ten Ignacy, który jest założycielem zakonu, w momencie jak on właśnie pisze regułę zakonu. I do góry w tym ołtarzu jest, w obrazie jest Matka Boża, która mu daje tutaj jakby to natchnienie, żeby ta reguła była porządnie napisana. I wiadomo, że wszyscy się na jakiejś regule opieramy w naszym życiu cały czas. No i ten święty Walenty tam jeszcze jest, proszę Państwa. Też na dole jest te aniołki podtrzymują świętego Walentego. I tu po drugiej stronie, jeżeli Państwo spojrzycie, to jeżeli chodzi o architekturę, to bardzo dużą symetrią charakteryzuje się właśnie kościół ten barokowy, bo to jest taki środek baroku. Te kolumny podwójne z ornamentyką roślinną i tu jak Państwo spojrzycie, to jest to samo. Wyposażenie oczywiście nie, bo chodzi o architekturę. I każdy z tych ołtarzy bocznych, który tutaj jest, to jest właśnie symetryczny. No i tu jest przedstawiony święty Stanisław Kostka, pokazany w godzinie śmierci. On był krótko żył, jest patronem młodzieży polskiej i jest przedstawiony tutaj jak anioł mu podaje hostię w godzinę śmierci. I święta Barbara do góry, ta Barbara, która jest patronką dobrej śmierci.
A dlaczego Walenty? Dlaczego Walenty?
Nie w ogóle, tylko jest przedstawiony tam i Walenty był też męczennikiem rzymskim.
No to no. Aha, i dlatego, no bo dlaczego akurat, nie?
Może dlatego, może dlatego. Nie wiemy, jest tu, są w tych Franciszków, Franciszek Borgiusz, Franciszek Ksawery. Tu jest bardzo dużo różnych świętych.
Ale i Walenty.
Walenty akurat jest w tym ołtarzu tutaj przy tym założeniu. I proszę Państwa, to malarstwo iluzjonistyczne, które my tutaj widzimy. Kościół ma 27 metrów wysokości, 1,5 metru jest właśnie ta kopuła. Malarstwo iluzjonistyczne, które było też odnawiane po II wojnie światowej. Mówi się, że faktycznie jak spojrzymy, to my widzimy, że to jest właśnie okna, że są jakieś obrazy namalowane tam, właśnie malarstwo. I jakby się nie wiedziało, że nie jest to kopuła, tak jak w innych kościołach barokowych, no to rzeczywiście można by powiedzieć, że tutaj jest faktycznie ta kopuła. Także w baroku bardzo często malarze czy konstruktorzy kościołów wykorzystywali to malarstwo iluzjonistyczne. To jest właśnie charakterystyczne dla tej 1,5 metra różnicy, półtora, no prawie, nie?
To jest płaskie. No, mała tutaj, tak.
No ale nie jest to zupełnie, zupełnie płaskie. Proszę Państwa, te kolumny, które Właśnie Anatol Wąsowski, ten teoretyk architektury, który był tutaj także rektorem, wprowadził i na końcu, na zakończeniu tych kolumn, które mają piękne no, te główki tych różnych aniołków, jeszcze są te 2,5-metrowe postacie w tej części właśnie 12 apostołów i tutaj doktorów Kościoła. Także jak Państwo byliście na chórze, to te plafony można było widać. Z chóru bardzo jest widoczne, że to był kościół miejski, jest herb miasta Poznania. Państwo widzicie ten herb? Tutaj z tego miejsca jest bardzo trudno widzieć. Przy te dwa aniołki i to złocenie, na tym niebieskim tle jest święty Piotr i Paweł. Tam Państwo, którzy dalej siedzą, to widzą. I z organów to bardzo fajnie widać.
A tutaj w tym.
Jest herb właśnie miasta Poznania. Święty Piotr i Paweł.
Aha, już ja. No.
A taki tartusz właśnie podtrzymujący przez
Ale ta kopułka, co ty tam?
A tu
aniołki. O organach nie będę mówiła.
te dwa aniołki trzymają herb.
Organy były właśnie wykonane przez znanego wówczas organomistrza Fryderyka Ladegasta. On właśnie był znany w Europie, z synem prowadził swój warsztat, był znany w Europie z konstruowania organów o romantycznym brzmieniu. I dlatego proboszczowi, ponieważ się dowiedział o tym, bardzo zależało, żeby do tego wnętrza pięknego właśnie te organy tutaj zamieścić. I wiecie Państwo, że do końca ubiegłego wieku właśnie te organy były jedne z trzech nieremontowanych. One były prawie oryginalne. Także najpierw jak rozpoczęliśmy to koncertami organowymi, żeby zarobić na odnowienie tych organów. A teraz w okresie lata codziennie koncerty, w soboty po koncercie o godzinie 13 my tutaj to wprowadzamy. I teraz jeszcze tak, Kościół dostał wezwanie Matki Bożej Nieustającej Pomocy po 1961 roku, jak była tutaj koronacja tego obrazu i został Kościół uznany jako sanktuarium, że ma właściwie trzy wezwania. Przejął po świętym Stanisławie, po tym pierwszym małym kościele, potem kolegiata Marii Magdaleny i jeszcze sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Oczywiście dla nas, dla wiernych jest to kościół, który ma pierwszą w Polsce kaplicę wiecznej adoracji. W 1957 roku odbył się tutaj kongres, ogólnopolski kongres eucharystyczny. I od tego czasu właśnie jest ta kaplica wiecznej adoracji. Oczywiście my z wycieczkami nie wchodzimy tam z wiadomego powodu, żeby nie przeszkadzać wiernym. Kościół jest cały czas czynny, także bardzo dużo wycieczek, które przyjeżdżają do Poznania. No nie ma wycieczki, która nie jest na Starym Rynku i nie wejdzie tutaj. Także jak Państwo chcecie, to podejdziemy i Państwo sobie zobaczycie tutaj ten obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Ksiądz Jany, na pewno niektórzy z Państwa to nazwisko słyszeliście, on był przed wojną już tutaj proboszczem i Przed wojną miał kazania w radio, a po wojnie był jeszcze dosyć długo proboszczem. Właśnie on przywiózł ten obraz w 52 roku z Rzymu i ten kult w środy rozszerzył się na całą Polskę, a już w 61 roku był koronowany. Proszę Państwa, jeszcze taka ciekawostka. Tutaj jest takie przęsło jak gdyby. Przed II wojną światową ambona nie była w tym miejscu, tylko tutaj. Dopiero po wojnie jest to miejsce tu. I ten krzyż, o którym mówiłam, w podziemiach, to był ten krzyż, który tu jest w tej chwili nad tą amboną. Jest to krzyż, który był w podziemiach, w tej kaplicy, która była jedna z kaplic, była jak gdyby używana. Także ja dziękuję serdecznie Państwu.
Ja mam pytanie.
Podejdziemy jeszcze tu do...
Tak, mam pytanie.
Tak.
Te kolumny są z jednego kawałka.
One są marmuryzowane, sztuczne.
Ale aha, to nie jest cały taki klocek.
To jest sztuczne.
A jak oni je stawiali do pionu bez dźwigów wtedy?
Wie Pani co, trudno powiedzieć, rusztowania robili zawsze, bo belki były zawsze i belki łączono i rusztowania.
I ciągnie, podciągali.
Nie, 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 nie.
No jak, no belki i deski i rusztowania były.
To jest murowane. To jest murowane i robione na marmur.
I obkładane kamieniem.
W 1750 roku było to zrobione.
To nie jest marmur, tylko robione.
To jest do rusztowania
Obkładane kamieniem.
No to trudno powiedzieć, czy to kamień.
z belek drewnianych. Drewno używano zawsze.
To taka mączka i to później z tego zaprawa wychodzi marmur.